Kiedy nauczono cię szacunku do innych, ale niekoniecznie do siebie. Znasz te powiedzenia, jak dzieci i ryby głosu nie mają, albo że starszych się szanuje, nieważne co by mówili, robili. Tak, to są właśnie jedne ze schematów, które zakodowane w naszych głowach sieją spustoszenie w dorosłości. Bo okazuje się, że my wtedy nigdy nie jesteśmy wystarczająco starsi, <laughs> wystarczająco dojrzali i dorośli, aby nas szanować. Drugą sprawą jest to, że dzieci tak samo trzeba szanować, jak i dorosłych, a dorosły nie ma żadnego priorytetu w tej materii. Rodzice lubią też mówić, <laughs> jestem twoim rodzicem, więc musisz mnie szanować. Otóż tak to nie działa. Dostajesz dokładnie to, co dajesz. Możecie wierzyć lub nie, ale dzieci wychowywane w poczuciu szacunku do samych siebie, czyli że rodzic je szanuje, uznaje potrzeby tego dziecka, samoistnie również szanują swoich rodziców, jak i innych ludzi. To jest proste. No i jeszcze inna rzecz, to rodzic powinien kontenerować emocje dziecka, kontenerować, czyli odpowiadać na nie, nie na odwrót. To dziecko jest niedojrzałe, a rodzic jest dorosłym, który powinien być dojrzały emocjonalnie. Natomiast kiedy nie jest, to wtedy właśnie dopuszcza się takich oto schematów i powiedzonek, które na dłuższą metę naprawdę są krzywdzące, choć wydają się banalne.